Ja pierdolę, on tu idzie? Aaaa! Kurwa! Zostaw mnie! Nie, zostaw mnie!
Uciekaj, nie!
Ja ten tam. Ja pierniczę.
Pokój ktoś.
Kebab! Nie, bateria mi się kończy. Ja pierniczę. Wypierdalam stąd. Ja pierdolę, on tam jest.
Jak się zapatrujesz z gry,
Ja tam mam iść do niego? Zupa. Dobra, uciekamy, ludzie.
Taki mały klocek.
Wnętrz...
Jak ty tak będziesz uciekać, to długo z tego nie wyjdziesz, jak będziesz non stop kucać.
Dać baterię, ludzie, baterię. Ja Tam
Pomogę, on się mnie nie słucha i robi po swojemu.
Tak będzie robiło.
nie idę. Dobra, ludzie, ja zasłaniam oczy, nie patrzę.
żebyś właśnie jak przez gierkę
Czekajcie, muszę ściągnąć ze słuchawki. Widzę baterię tam chyba. Daj mi bateryjkę. Daj mi bateryjkę.
Kurwa, wlazł na stół i...
Daj mi bateryjkę. Jak tam się dostać? Halo, o tutaj, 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 tutaj. Daj mi bateryjkę i spierdalam. Dobra, dobra, ziomek, nie ruszam cię. Ja tu zostaję, pierdolę. <laughs> Tu mnie nie znajdą.
schował całą rolkę papieru tam na górze, nie?
Bateryjka. Ja pierdolę.
I miał na przerwę.
Zamknęli mi drzwi, dlaczego?
Pog.
A?
No. Wejdź po tym. No wejdź po przewróconym tej szafce.
No próbuję, ale nie umiem.
Bo jesteś upośledzony, kucnij.
No patrz. No jak? No nie da się, ej.
Nie wiem, kuźwa, po ludzku.
No jak?
Jezu, jak ja na to patrzę.
No nie da się, ej, no serio.
Boj.
Skaczę po zwłokach.
A chujo mam te zwłoki.
Wejść nie może.
No.
Co to za postać, co skakać nie umie?
Ej, no serio nie da się. Jak ja tam mam wejść?
No. Ale jak odpalisz kamerkę, odpalij się, schowasz do szafki.
Ja już się schowam.
<laughs>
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 Z kim ja pracuję, ludzie?
Zostaw mnie.
Do szafki.
Zostaw mnie. <laughs> Zostaw mnie. Schowaj się w szafie, nie podejmuj walki, dobra. Stosujemy się do zasad. <laughs> Ja pierdolę.
Walcz, walcz, walcz.
Lewy przycisk musisz nacisnąć.
Oj, oj, oj.
Kurwa, on teraz zaraz się tu chyba pokaże się tutaj.
O, gruby.
Mhm.
Znajdę was wszystkie suki.
<laughs>
A tą szafkę drugą sprawdził. Ja pierdolę. Bo to po chuj mi była karta, jak wystarczyło grubego zawołać.
Tak, na pewno tak cię nie dogoni.
A nie usłyszy mnie przynajmniej.
A cię nie zobaczy, na pewno.
Kurwa, i tu będzie ten tampon.
To był gruby.
No mnie tam będzie gonił. Zapisywanie, ja pierdolę. Kliknąć i do szafy, kliknąć i do szafy, kliknąć i do szafy. Kurwa, gdzie jest szafa?
To może wstań.
Jest tu, kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę, on tu idzie.
Mówiłem, że nie gruba.
Nie. Ja pierdolę, <laughs> otwiera szafki chyba. Dobra, ludzie, <laughs> on mi otworzy tą szafę. On mi otworzy tą szafę, a wam mówię. Dobra, jak mi otworzy, muszę spierdolić. Poszedł sobie, poszedł sobie.
Wychowania na przyjaciela.
Poszedł sobie.
Tylko że musisz iść w tą samą stronę, żeby odpalić drugą.
W dupie go mam, ja tu zostaję. Tu jest bezpiecznie. Pierdolę. Wracam do szafy. Kurwa, ja tam muszę iść, a on tam jest. Jak ja mam, kurwa, go minąć? Napierdalaj się z nim, ale nie mam czym, to daj mi baseballa chociaż, co kamerą mam w niego rzucić? On ma siekierę, a ja mam co? Kamerę. Ja pierdolę. Zostaw mnie! Kurwa. Ja pierdolę. Masz przejebane, wiem. O kurwa. Nie widź mnie, nie widź mnie, nie widź mnie, nie widź mnie. Są jakieś szafki?
Widź go.
Ja pierdolę, tu nie ma szafek! Aaaa! Kurwa, powiedz, że mnie nie widzi. Powiedz, że mnie nie uwidzi.
Idź do kąta.
Powiedz, że mnie nie uwidzi. Powiedz, że mnie nie uwidzi, kurwa. Aaaa! I sobie. A poszedł sobie, ludzie.
Pod łóżko, dziadu.
Ja pierdolę. Da się poduszka?
Tak.
Teraz mi to kurwa mówicie? Da się poduszka?
Bo już wcześniej nie miał powodu.
Da się... Ja pierniczę! A ja się kryję w ciemności, ale działa. Ja pierdolę. No to kurwa! Ciii.
Czy ty myślisz, że jak uciekasz przed nim, żeby się ukryć i kucniesz, to on cię nie zauważy?
No bo, ale wiesz dlaczego ja klikam kontrol? Bo w Minecrafcie się biega na kontrolu. Kurwa, gdzie mam iść? Ja pierdolę.
Stefan nie gra, żeby gierkę skończyć.
No i drugą.
Stefan gra na 100% zebranych baterii, jest?
Dokładnie.
Teraz ciągnij dźwignię.
<laughs>
100% zebranych baterii.
Wysada drzwi.
Wysadza drzwi. Kuźwa, co on bomby nosi?
<laughs> Wysadzę drzwi.
Ja nie wiem, gdzie ty żyjesz, jak u ciebie ziomek z pałką nosi jeszcze bombę.
A dlaczego ja mam 62 FPS ciągle? Ja chcę więcej. Ja pierdolę! Zostaw mnie, kurwa, zostaw mnie! Jak mam się schować pod biurko czy coś? Co ja mam teraz zrobić?
Aha.
To ja pierdolę, wody się wystraszyłem. Kurwa, ile tu jest? Co to jest? Ja pierdolę, jaka blokada. Tylko nawet, kurwa, kątówą mnie upierdolisz.
Gościu jest kozak. Szanuję go. Tak ćwiczy umysł. Przypierdoli ścianę, jest silniejszy. Ja <laughs> Ja chcę do tej rury, ona będzie bez mnie chronić. O kurwa. Zej, zeskocz, zeskocz, nie idź tam. Ja chcę stąd wyjść, kurwa, mnie tu sami żeście zaciągnęli. Dobra, ja was, goście, szanuję, w dupie was mam. Kurwa, mam coś pod nogami, a to chusteczka, ja pierdolę. Tam byli ci popaprańcy, tam nie idę. O, jak chcesz wyjść, to escape, potem wyjdź z gry. Ty, ale nie, ja mam zapisz i wyjdź, to chyba też to samo. To teraz, kurwa...
Ale weź mu coś zrób.
Co mam miał zrobić?
Co mam mu zrobić?
Bo się nie słucha.
Pierdolę to miejsce, zgadzam się. Serio, kurwa, też się zgadzam. Umieranie to jedna z przyjemniejszych rzeczy, które mógłbym tu doświadczyć. Też się zgadzam. Kolejny kebab? Dużo tu kebabów mają. Śladami krwi? Pojebało was? Nigdzie nie idę. Śladami krwi wam się zachciało. Ja pierdolę, no pojebani no. Ja pierdolę, ale się wjebałem. <gasps> Bateryjka!
Czy jest jakiś achievement za podniesienie wszystkich baterii w gierce?
Nie wiem, ale ja go osiągnę. Jak teraz to otworzę, będę się tam kamera!
I znajdzie się.
Tylko informatyk będę zauważył. Panie, zamknij to. Ty sobie tam kurwa siedź.
On siedzi w drugiej celi, ale okej.
A, no to dobra. Bateryjka?
Otwórz mu. A i tak jestem zdania, że w dwójkę jest lepsze.
Ja, Charlie, wyjeb tego, czy ktokolwiek tego stapa, co to tam było? Nie, chciałbym, żeby był cicho. Jestem cicho. Jestem cicho, naprawdę jestem cichutko, gościu. Zostaw mnie. Jestem cichuteńki. Dobro ma przysłonę F24. Ja pierdolę! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Wydupiaj! Wydupiaj! Jest! Chciałem być cicho, wydupiaj! Pamiętajcie, to jest pierwsza zasada prawdziwego mężczyzny. Jeżeli coś trzeba zrobić, ale coś się nie uda, to zawsze można zastosować zasadę spierdaling. Pytanie dnia, bateryjka. Cwaniak i to nieprzeciętny. No, wiem jak spierdolić. On się tu chyba wpierdolił. Bateryjka! Ja pierdolę, on tu idzie! Zostaw mnie!
Pod biurkiem.
Kurwa mać! Nie ma tam wejścia pod biurko, nie! Ja pierdolę!
<laughs>
Zostaw mnie! Gdzie mam iść?
A.
W lewo czy w prawo?
No na parapecie,
Ale
No w prawo.
zawiśnij.
jestem w lewo.
Tam nie masz po co.
No to idź w lewo.
Masz tam coś, żeby tam iść?
Tak jest okno bezpieczne. <laughs> Kurwa, ale oni mnie tu złapą, przecież tu są te chuje.
Nie idź do kolegi.
Kawa! Daj kawkę, ej ty. Daj tą kawkę. Kurwa, co nie, nieważne jak ktoś tam napluł, daj tą kawę.
Kiedy wypijesz kawę i po pół godziny zauważysz, że to nie był cukier.
<laughs> Oglądam.
Oglądam bez dźwięku, ale podejrzewam, że chcę kawę.
<laughs> No dobrze mnie znajesz, kurde. Kurwa, nie wiem, czy ja tam chcę wejść. Ja pierdolę. To jest łaźnia? Gdzie tu, przecież tu prysznice nie są?
Kto by ci dał prysznic w psychiatryku?
Na dole patrz.
Przecież ktoś by się na nim powiesił.
Ja pierdolę!
Nie na dole patrz.
Zostaw mnie. Kurwa!
O, to nie ma nic?
Coś mnie zabiło! Nie wiem nawet co! Z tyłu coś było! Ale ja miałem z dwóch stron, co ja miałem zrobić? Ale ty, ale no, ale oni mi Oreo zrobili, jak ja miałem uciec?
No
Byłem?
Oni, on jest w szafie.
Chuj mnie obchodzi, gdzie jest szafa?
To jest szafa.
nie ma szafy, robisz Usain Bolt.
Dobra.
Boże.
Lecisz po złoto.
Hello there.
Ja pierdolę, grubas!
Czekaj, na Twitchu będę oglądał, to jest mniejsze opóźnienie, będę się śmiał szybciej ze Stefano.
O, gruby przyszedł.
Ja pierdolę, on tu idzie? Aaaa! Kurwa!
<laughs>
Zostaw mnie! Nie, zostaw mnie!
Uciekaj, nie!
Nie wiem gdzie! Nie wiem gdzie! Kurwa!
Spierdalaj dookoła tego i uciekaj oknem.
No wiem, wiem, no ale nie wiedziałem wtedy. Dobra, chodź tu, Zenek.
Ale normalnie stoi i się patrzy, aż on przebije się przez ten.
Dawaj, dawaj, skakuj, no ej, jak tam mam wejść? Nie da się! Ej, no nie da się!
Stefano, Stefano, na biurko na środku i do wentylacji.
No dobra.
On już biegnie wszędzie.
Już panikuję.
XD.
A tu jest!
Już się nie przetłumaczy.
Dobra! Zaraz wejść! I co tam po nie, i co? W końcu mam to.
<laughs> 6 razy chłopa najebał pod rząd. I co, i co?
<laughs> Nie wiem, czy ja tam chcę iść. Mogę to tam dalej iść? Ja chcę tam dalej. Halo?
Chcę przyjść i się wydrzeć, to ja idę.
Aaaa!
O Jezu, ten się wyda, dobra, ja idę, nie
Kurwa!
Dobra, no.
Peknij! Nie mogę tam! O, dobra! Chyba tak miało być, ludzie! Jestem na flakach. Ale mam kamerę. Daj, bierz tą kamerę, HD jest, gościu, bierz, dobra jest. Jak ja mam uciec, jak on mnie tu uchodzi, kurwa. Patrzcie, jaki grubas, kurwa. Weź sobie szynkę znajdź inną, a nie mnie. Kurwa mać.
Becz dalej, jo.
Nie wiem, gdzie mam iść. Tu chyba tu. Albo mnie złapie. Nie wiem, zaraz mnie łapie tampon. Zostaw mnie. Kurwa, gdzie iść teraz?
Jeszcze nie wiem, że
Tu, tu, tu. Kucnij, kucnij.
popatrz za siebie.
Aaaa, zostaw mnie.
Tampon ledwo zdążyłby za nim, ale no.
<laughs> No. Niech popierdala po tych kurwa wszystkich korytarzach.
Co mam dalej szukać? Ja pierdolę! Co ty jesteś moim przyjacielem? Nie, nie jestem. Szukaj sobie kogoś innego. Ziomek, zostaw mnie. Gościu,
Nie, nic ci przecież nie zrobi. Co on ci może zrobić w kaftanie?
nie wiem.
Z główki przywali.
Ugryź mnie, kurwa.
Z główki przywali.
Ja pierdolę. Nie, proszę nie.
To nic ci na tym.
No i kebaba z niego zrobił. Dajcie mi bateryjkę, bo mi kurwa siadają. Ja... Ziomek, chcesz mi zrobić coś? Ja pierdolę, on chce mi zajebać. Zajebał mi. Co się stało? Nie. Zostaw mnie.
This song is copyright free. You can use it for anything. Oh, you can't copyright me. That's right. Go fuck yourself. Go fuck yourself.